Teraz to łaski nie robi.
Laski nie robi. O!
I ona tak normalnie powinna palić jak teraz, nie? Nie wiem, czy się przylała, czy coś tam jej stało, nie wiem.
No nie,
No ja, ja bym się chyba jednak naprawić, to tak wygląda. Widzę, żartów nie ma.
zima idzie, makarowa trzeba jeść.
To był niezawodny sposób, yy, minus dwadzieścia stopni, yy, akumulatory dętka w latach osiemdziesiątych.
No tak.
Wszyscy na podwórku stoją, drapią się w głowę. Yy, jedna rzecz tylko, żeby mniejszy opór, kawałek deski i sprzęgło wcisnąć deską i zablokować osiedzenie.
A. Żeby zmniejszyć opór. Tak, tak.
Żeby zmniejszyć opór na sznurku.
Bo skrzynia.
Zapłon, ssanie, raz dobrze chodzi. Mróz nie mróz.